Witam Państwa w kolejnym odcinku Koperta Sport. Dzisiaj sobie pogadamy o Hubercie Gad, który urodził się 15 sierpnia 1914 w Świętochłowicach. Polski piłkarz, napastnik, reprezentant Polski oraz olimpijczyk w latach 1936-1939. I jego jedynym klubem, gdzie grał, co prawda nie zdobył podczas swojej kariery żadnej bramki, no chyba że dla reprezentacji Polski, ale w Śląsku i Świętochłowicach, to wiecie, to się pisze razem i grał w tym klubie 1928 w tym roku, ale też zaliczył 6 debiutów w reprezentacji Polski 1936 i strzelił dwie bramki. A potem w 1936 też strzelił. Tym razem 4 bramki. I tutaj jego nagrody, które zdobył z igrzysk, podziękowanie.